Cześć wszystkim, witam Was serdecznie. Dzisiaj powiem Wam o tym, co zrobić z gruzem na budowie i jak można go zutylizować w sposób łatwy, przyjemny i tani. Tak, tani, bo za darmo. Już Wam pokazuję i powiem Wam też, gruz zabierali nam wczoraj, był piękna była pogoda, zobaczcie, co dzisiaj się wyrabia. Niestety już tak pięknej pogody nie mamy. Każdy czeka z niecierpliwością na wiosnę. W naszym przypadku po prostu przyjechał pan i to zabrał. O tyle fajnie, że po prostu nawet nie musiał wjeżdżać na działkę, tylko po prostu zabrał to z drogi asfaltowej, H D S-em wyciągnął maksymalnie ramię i po prostu to zabrał. I tak jak ci, co się budowali, pewnie wiedzą, że z tym pustakiem gazobetonem nic nie jesteśmy w stanie zrobić ze względu na to, że po prostu on się nie nadaje ani na utwardzenie podłoża drogi, ponieważ jest jak jest. I tak jak mogliście zauważyć wczoraj, jaka była piękna pogoda, dzisiaj jest znowu pochmurno, brzydko i szaro-buro, ale z tego co widziałem będzie jeszcze gorzej, bo ma być cały tydzień pogoda taka typu deszcz, śnieg, deszcz ze śniegiem. Więc o tyle fajnie, że przynajmniej jest sucho. No i każdy czeka do tej wiosny. Ale wracając do tematu, jak widzieliście na filmie, oddaliśmy dwa worki Big Bagów i można to zrobić w łatwy sposób, ponieważ raz do roku macie możliwość e, oddania bezpłatnie worka Big Bag. I myśmy z takiej oferty i propozycji skorzystali. I drugi Big Bag, e, jeżeli chodzi o oddanie, kosztuje dwieście sześćdziesiąt złotych, więc też to jest, wydaje mi się, cena uczciwa. Mamy wszystko wrzucone do worka, przyjeżdża po prostu H D S, wrzuca to i mamy po problemie.
दिल लगी तेरे दिल को दिल लगी न लगे, दिल लगी तेरे दिल को दिल लगी न लगे।
Taki film z mojej strony do wszystko. Wiecie, jak wygląda koszt wywozu. Myślę, że u Was jest to podobnie. Ja uciekam do pracy. Trzymajcie się, cześć.